Witaj maturzysto, z tej strony Ania Olszak. Czy pamiętasz, co to jest erozja, akumulacja? Jakie są rodzaje erozji? Czy pamiętasz jeszcze takie określenia jak abrazja, detrakcja, detersja, eworsja? A może pamiętasz, co to jest deflacja czy korazja? Jeśli nie, to chciałabym Ci je przypomnieć 28 maja o godzinie 19 podczas wspólnego rozwiązywania zadań live na moim kanale Geografia na 100% na YouTubie. A jeśli pamiętasz, jeśli uczyłeś się już sporo, to będzie to dla Ciebie doskonałe powtórzenie przed egzaminem maturalnym. Pamiętaj, że to są trudne zagadnienia, zadania często są bardzo skomplikowane i trzeba dokładnie wiedzieć, co trzeba wpisać, żeby wbić się w klucz. Postaram Ci się w tym pomóc, dlatego mam nadzieję, że widzimy się już w najbliższy czwartek o godzinie 19. Zapraszam. Pamiętam, jak ja zdawałam maturę. Było to no dawno temu, ale nieważne, może nie aż tak dawno. Pamiętam to, jakby to było wczoraj. Ale ja nie miałam tego problemu, co Wy. Ja nie musiałam zdawać egzaminu maturalnego z geografii, a miałam zaliczone wszystko na maksa, dlatego że już wcześniej startowałam w Ogólnopolskiej Olimpiadzie Geograficznej i uzyskałam tytuł finalisty tejże olimpiady. Dlatego też miałam wówczas szóstkę z matury z geografii, bo kiedyś to nie było przeliczane na procenty, tylko na oceny. I mogłam sobie spokojnie siedzieć i patrzeć, jak moi koledzy zdają ten egzamin maturalny. Ja dostałam pewną szansę, miałam świetnych nauczycieli i dzięki temu start w olimpiadzie okazał się dla mnie sukcesem. I ci nauczyciele pokazali mi, jak należy się uczyć, co jest ważne, na co zwracać uwagę. I dzięki temu odniosłam pewnego rodzaju sukces, bo mogłam sobie bez problemu na lajcie zdać maturę i do tego dostać się na studia, jakie chciałam, bez żadnych egzaminów. Mam pewne doświadczenie, pracuję w szkole od 10 lat, staram się moją wiedzę przekazywać uczniom i teraz z Tobą chciałabym się podzielić moją wiedzą i doświadczeniem oraz pasją, którą jest dla mnie geografia i jej nauczanie. Dlatego też stworzyłam dla Ciebie kurs online, który nazwałam Geografia na 100%. Właśnie moim celem jest to, żeby wszyscy maturzyści zdawali maturę z maksymalną ilością punktów. Zajrzyj proszę na stronę Eduklik. Tam znajdują się moje dwa kursy online. Pierwszy z geografii fizycznej, drugi z geografii społeczno-ekonomicznej i geografii Polski.
W tych kursach przedstawiam najważniejsze zagadnienia maturalne w prosty i przystępny sposób, tak żebyś mógł się ich łatwo nauczyć. Możesz sobie te nagrania odtwarzać wielokrotnie. Do tego sporządziłam dla Ciebie notatki, w których dokładnie pokazuję, co jest ważne, czego trzeba się nauczyć, a co można ominąć, bo nie jest aż tak istotne. To jest ważne, żeby umieć wybierać wiedzę, z jakiej korzystasz. Do tego jeszcze masz tam zadania, które rozwiązujesz natychmiast i natychmiast masz odpowiedź. Te zadania są interaktywne, ciekawe, kreatywne, tak żeby pobudzić Twoją wyobraźnię, żeby chciało Ci się uczyć. Zauważ, do matury został niecały miesiąc i to jest naprawdę czas, w którym jesteś w stanie się do tej matury przygotować. Ja chcę Ci w tym pomóc, dlatego proszę, żebyś zapoznał się z moimi kursami, żebyś wszedł na tą stronę, zarejestrował się i zobaczył w każdym kursie pierwsze 3 bezpłatne lekcje, zobaczył, jak to działa i sprawdził, czy to jest coś dla Ciebie. A ja Cię z mojej strony zapewniam, że naprawdę materiały są przygotowane rzetelnie, są konkretne i mogą stanowić super wartość dodaną do Twojego egzaminu maturalnego. Zapraszam, polecam, Ania Olszak. Jeśli interesuje Cię zakup kursu online Geografia na 100%, to mam dla Ciebie niespodziankę. Jeżeli przyślesz mi na maila geografia na 100 małpa op.pl 3 pytania, jakie chciałbyś poruszyć w następnych webinarach, wyślę Tobie kod rabatowy 20% na zakup kursu. Ta okazja będzie aktywna dla Was tylko do 28 maja. Polecam.